Jeśli zamkniecie oczy na chwilę i wyobrazicie sobie najbardziej przerażającego węża, o jakim słyszeliście lub jakiego znacie, to istnieje spora szansa, że w waszych myślach pojawi się jakże często przez was wspominany w komentarzach Titanoboa. I nie trudno zrozumieć dlaczego. Ten prehistoryczny wąż był gigantycznym boa, którego wielu uważa za największego węża, jaki kiedykolwiek istniał. Nie ma wątpliwości, że spotkanie z tym gigantem pełzającym po ziemi mogłoby skończyć się fatalnie dla większości ludzi. Jednak w pewnym sensie Titanoboa mógł nie być najbardziej przerażającym prehistorycznym wężem. Często pomija się fakt, że wąż ten prawdopodobnie nie był żądnym krwi drapieżnikiem, który na co dzień pożerał ssaki i krokodyle, lecz raczej dobrze wyspecjalizowanym rybakiem. Hipoteza ta pojawiła się po odnalezieniu fragmentów czaszki, które wykazywały wiele adaptacji do rybożernego stylu życia, w tym wyjątkowo dużą liczbę zębów, które były mniej wytrzymałe niż u innych boa, oraz podniebienie przypominające to spotykane u współczesnych węży rybożernych. To zaskakujące odkrycie zostało dodatkowo wsparte faktem, że Titanoboa żyła w paleoceńskiej Kolumbii, której środowisko było tropikalne i pełne rozległych rzek. Właśnie w tych wodach Titanoboa spędzała zapewne większość swojego życia, a lwią część jej diety prawdopodobnie stanowiły ryby dwudyszne i kostnojęzykopodobne. Wygląda więc na to, że Titanoboa nie była aż tak przerażająca, jak wcześniej sądzono. Okazuje się, że istniała rodzina prehistorycznych węży, które mogą pretendować do tytułu najstraszniejszych węży w dziejach Ziemi. Członkowie tej grupy mieli nie tylko bardziej drapieżne i egzotyczne diety, ale także bardziej makabryczne metody zabijania swoich ofiar. Co więcej, najnowsze badania sugerują, że te stosunkowo mało znane węże osiągały nawet większe rozmiary niż samo Titanoboa. A mowa tutaj o Madtsoiidae. Obecnie naukowcy znają 17 gatunków tych węży, a ich początki sięgają dalej w przeszłość niż przodkowie Titanoboa. Pierwszy przedstawiciel Madtsoiidy pojawił się około 98 milionów lat temu, w okresie kredy. Niestety niewiele wiadomo o tym pierwszym gatunku, ponieważ nasza wiedza opiera się jedynie na jednej kości. Do dziś pozostaje on nieokreślony i nie ma oficjalnej nazwy, a jedyną wskazówką jest to, że pochodził z Sudanu, co sugeruje, że rodzina ta mogła powstać w Afryce. Cokolwiek by to jednak nie było, na pewno nie próżnowało i już przed końcem kredy Madtsoiidy rozprzestrzeniły się na dużą skalę. A przedstawiciele tej grupy zwierząt pojawili się w Europie, Azji oraz Australii. Były zróżnicowane nie tylko pod względem zasięgu występowania, ale także rozmiarów. Niektóre, jak na przykład Alamitophis, były niewielkie i osiągały jedynie 80 cm długości. Z kolei inne, takie jak Sanajeh, były znacznie większe, czasami przekraczając 3,5 metra, co odpowiada wielkości dużej mulgi zwyczajnej.
Był to bez wątpienia imponujący rozmiar, lecz wczesne mactoidy nie były jeszcze dominującymi drapieżnikami w swoich środowiskach, ponieważ wciąż żyły w cieniu oczywiście dinozaurów, a czasami nawet gigantycznych pterozaurów. Przypuszcza się, że aby przetrwać, te węże prowadziły dość oportunistyczny tryb życia, żywiąc się wszystkim, co tylko mogły zdobyć. W niektórych przypadkach obejmowało to nawet same dinozaury, co potwierdza unikalny okaz Sanajeh, który został zmumifikowany podczas pożerania świeżo wyklutego tytanozaura. Oprócz małych dinozaurów, małe gady, ssaki, ptaki czy ryby również stanowiły ważną część diety tych węży. Choć w tym okresie mactoidy nie osiągały jeszcze pełni swojego potencjału, już wtedy z powodzeniem wykorzystywały swoją najbardziej brutalną broń – szczęki. Tak jak tytanoboa i inne boa, mactoidy były dusicielami, które po prostu używały swoich potężnych mięśni do, jak to nazwa wskazuje, uduszenia swojej ofiary. Jednak ich czaszki różniły się od czaszek boa i były bardziej prymitywne, mniej elastyczne i węższe. To skłoniło paleontologów do stwierdzenia, że te węże nie były w stanie połykać ofiar w całości. Twoją pierwszą myślą może być to, że hej, brak zdolności połknięcia dużej zdobyczy to w sumie dobra rzecz, bo oznaczałoby to, że taka ofiara nie znajdzie się w menu, ale niestety pomyliłbyś się. Mactoidy nadal potrafiły chwytać całkiem duże ofiary dzięki swoim potężnym mięśniom duszącym. Aby poradzić sobie z taką ofiarą, której nie mogły połknąć, węże te używały zębów i szczęk do rozdzierania jej na kawałki odpowiedniej wielkości, prawdopodobnie wykonując skręty i obroty podobne do tych, jakie obserwuje się u dzisiejszych węgorzy. W rezultacie kawałki mięsa były dosłownie odrywane, co prowadziło do makabrycznej śmierci ofiary. Nie trudno sobie wyobrazić, jak przerażająca musiała być taka śmierć. Niestety wraz z biegiem czasu ten sposób na odejście z tego świata stawał się coraz trudniejszy do uniknięcia, ponieważ mactoidy zaczęły znacznie zwiększać swoje rozmiary. Kulminacją tego procesu, w okresie mezozoiku przynajmniej, było pojawienie się gatunku Madtsoia, od którego to właśnie pochodzi nazwa całej tej rodziny. Ten gigantyczny wąż zamieszkiwał zarówno Indie, jak i Madagaskar w ostatnich latach okresu kredy, osiągając rozmiary porównywalne z największymi dzisiejszymi wężami. W Indiach okazy osiągały około 5 metrów, czyli mniej więcej tyle samo, co najdłuższe znane boa dusiciele. Na Madagaskarze jednak Madtsoia mogła dorastać do 8 metrów, co stawiało ją w tej samej lidze co największe znane pytony siatkowe, jedne z najdłuższych węży na Ziemi, chociaż to jest kwestia sporna. Przy takich rozmiarach dorosłe mactoje były w stanie polować niemal na każdego dinozaura i inne zwierzęta w swoim środowisku, a przynajmniej wtedy, gdy ofiary te były jeszcze osobnikami młodocianymi. Co więcej, mactoje posiadały jeszcze jedną cechę, które czyniły je bardziej niebezpiecznymi niż dinozaury, z którymi współistniały, a mianowicie wytrzymałość. Madtsoia jest jednym z niewielu zwierząt, które faktycznie przetrwały wymieranie kredowe. Chociaż wiadomo, że niektóre grupy zwierząt przetrwały to wydarzenie, niezwykle rzadko można znaleźć pojedynczy rodzaj, który można dokładnie przebadać zarówno w czasach mezozoicznych, jak i po tym wymieraniu.
Jest to jeszcze bardziej zdumiewające, biorąc pod uwagę, że duży dorosły osobnik ważył około 75 kg, czyli ponad 3 razy więcej niż typowy rozmiar zwierząt, które przetrwały wymieranie KT. Przetrwanie tego katastrofalnego wydarzenia przypisuje się zdolności bardzo dobrego ukrywania się w trudno dostępnych miejscach oraz szczególnie wolnemu metabolizmowi, który pozwalał im przetrwać bez jedzenia nawet ponad rok. Ziemia pozbawiona dinozaurów dała mactoidom ogromne pole do popisu. Do Eocenu, około 10 milionów lat po zakończeniu się kredy, mactoidy rozprzestrzeniły się nawet w Ameryce Południowej, osiągając tam niesamowite rozmiary. Argentyńskie okazy mierzyły 10 metrów, co czyniło je największymi drapieżnikami tamtych czasów. Przy takich rozmiarach paleontolodzy sądzą, że mactoje były drapieżnikami szczytowymi, polującymi na różne krokodylomorfy oraz ssaki, w tym leniwce, konie oraz naczelne. Mimo że mactoja była jednym z największych znanych nam węży, nie była największym członkiem swojej rodziny. Uważa się, że była bezpośrednim przodkiem węża, który przejął ten tytuł. Jak wspomniano, mactoje występowały w Indiach pod koniec kredy. Przypuszcza się, że indyjska populacja przetrwała podobnie jak jej madagaskarscy krewni, co pozwoliło jej założyć sobie wygodne siedlisko w Indiach, które były wówczas wyspą, odizolowaną od reszty świata. A to chroniło tamte zwierzęta przed potencjalnymi nowymi konkurentami. W połączeniu z faktem, że po mezozoiku Ziemia była znacznie cieplejsza niż dziś, mogły tam pojawić się jeszcze większe węże. Kulminacją tego wszystkiego było pojawienie się gatunku Vasuki indicus, który prawdopodobnie był największym znanym wężem wszechczasów. Odkrycie tego węża było dokładnie omawiane dopiero w zeszłym roku, mimo że jego skamieniałości znaleziono już w 2005 roku w stanie Gujarat w zachodnich Indiach. Początkowo paleontolodzy myśleli, że odkryli duże szczątki krokodyla, ale po ponownej analizie okazało się, że były to rzeczywiście szczątki węża. Przy długości od 12,2 do 15,2 metra Vasuki zdetronizował Titanoboę, która przez 15 lat była uważana za najdłuższego znanego nauce węża. Vasuki ważył także około 1 tony, co odpowiada wadze dorosłej żyrafy. Ten gigantyczny wąż, żyjący w bagnistych środowiskach, był prawdopodobnie bardzo skutecznym drapieżnikiem, który atakował głównie z zasadzek. Jego dieta była zróżnicowana i obejmowała krokodyle, żółwie, a nawet bliżej nieokreślony rodzaj jakiegoś prymitywnego wieloryba. Co więcej, w swoim środowisku Vasuki był największym drapieżnikiem zarówno pod względem długości, jak i wagi, co czyniło go niekwestionowanym królem łańcucha pokarmowego, a swoją pozycję utrzymywał przez miliony lat. Na szczęście dla wszystkich, Vasuki w końcu musiał jednak zejść z tronu i prawdopodobnie wymarł pod koniec Eocenu, być może z powodu ochłodzenia się klimatu, które to uniemożliwiło mu utrzymanie jego ogromnych rozmiarów, wynikających także z jego zmiennocieplnej natury. Co jak się domyślacie, przy zmianie klimatu mogło być dla niego katastrofalne. Jednak koniec Vasuki nie oznaczał końca rodziny Madtsoiidae.
Jednym z miejsc, które stało się prawdziwym siedliskiem madstoidów, była Australia. To nie powinno was dziwić, biorąc pod uwagę klimat tego kontynentu oraz jego bardzo niechlubną reputację, przynajmniej jeśli chodzi o faunę. W kenozoiku wiele madstoidów pojawiło się tutaj jeszcze długo po wyginięciu Wasuki. W rzeczywistości Australia była tak doskonałym miejscem dla tych węży, że dwa olbrzymie gatunki wyewoluowały niemal jednocześnie, z czego nieco starszym był Yurlungur. Ten rodzaj pojawił się pod koniec Oligocenu, około 23 miliony lat temu i zamieszkiwał obszary dzisiejszego Queensland w Australii. Chociaż nie dorównywał rozmiarom Wasuki, wciąż był gigantem, osiągając około 6 metrów długości. I on także miał brutalny nawyk rozrywania zdobyczy na kawałki przy pomocy swoich sztywnych szczęk. Ponadto wydaje się, że był wężem w pełni lądowym, żywiącym się całą mieszanką torbaczy i gadów, które mogły obejmować także inny gatunek z tej samej rodziny. Wonambi, młodszego i mniejszego madstoida, który żył obok Yurlungura. Wonambi była mniejsza i przez to zdawać by się mogło znacznie bardziej narażona na niebezpieczeństwa, osiągając maksymalnie 6 metrów długości, co i tak czyniło ją całkiem dużym wężem. Jej mniejszy rozmiar okazał się jednak kluczową przewagą, która prawdopodobnie przyczyniła się do jej przetrwania, kiedy to klimat zaczął się ochładzać i stawać bardziej suchy. Tymczasem Yurlungur stopniowo znikał z Australii, gdy jego środowisko zaczęło zmieniać się na tyle, że jego ogromne rozmiary stały się bardziej problematyczne niż pomocne i ostatecznie wyginął 11,6 miliona lat temu. Wraz z jego wyginięciem Wonambi stała się ostatnią przedstawicielką madstoidów na świecie. Jako jedyna dała bowiem radę przetrwać globalne zmiany klimatyczne. I Wonambi nie odeszła z tego świata zbyt szybko. Udało jej się przetrwać przez kolejne 10 milionów lat. Skamieniałości tego węża wskazują, że w tym czasie wąż ten preferował chłodniejsze i bardziej suche regiony, gdzie żył w pobliżu wodopojów, czekając na swoje nieostrożne ofiary. Ten najgorszy koszmar dla każdego, kto boi się węży, był bez wątpienia groźnym drapieżnikiem, ale kontynuowanie dzieła zniszczenia madsoidów nie było łatwym zadaniem, biorąc pod uwagę konkurencję, jaką stanowiła olbrzymia australijska megafauna, w tym gigantyczne ptaki, wombaty wielkości samochodów, lwy workowate i przerośnięte warany. Pomimo tych wyzwań Wonambi przetrwała i pozostała jednym z czołowych drapieżników Australii, aż do późnego Plejstocenu, dzięki czemu mogła pochwalić się dość długim okresem panowania, trwającym prawie 23 miliony lat, co tylko dowodzi skuteczności madsoidów. Jednak zawsze w końcu pojawia się jakiś groźniejszy drapieżnik i około 50 tysięcy lat temu Wonambi napotkała przeciwnika, jakiego nigdy wcześniej nie widziała. Nas, ludzi. Uważa się, że aborygeni, którzy osiedlili się w Australii, szybko rozprawili się z Wonambi, a około 12 tysięcy lat temu węże te zniknęły już na zawsze, kończąc istnienie tej przerażającej prehistorycznej rodziny.
Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Coś niecoś o Wonambi i innych okropnych stworzeniach opowiem Wam z chęcią w tym materiale o prehistorycznej Australii. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.